Dzisiejsze spotkanie liderów grup rybackich ma na celu między innymi, żeby promować to święto.
To jest dwudzieste pierwsze dni wędzonej sielawy w Szybsku. E, oto sielawa, wspaniała ryba, ryba, która lubi czyste wody, głębokie wody i w zasadzie jest w zaniku z powodu niestety e, e, środowiska, które zatruwa e, wodę. Dni Wędzonej Sielawy jest to jedna z imprez, które lokalne grupy rybackie będą wspierały. E, Jesteśmy na terenie lokalnej grupy rybackiej, że tak można powiedzieć, Obra-Warta, ale ja reprezentuję lokalną grupę rybacką Warta Noteć, która zrzesza siedem gmin. To jest gmina Wronki, Czarnków, Lubasz, Połajewo, Ostroróg, Obrzycko i Pniewy. Nasza lokalna grupa rybacka również będzie wspierała tego typu inicjatywy, no i zwłaszcza sektor rybacki.
Co trzeba zrobić właśnie, żeby to się udało? No, dzisiaj na konferencji masę problemów się ujawniło, zresztą problemów, o których żeście od dawna wiedzieli, próbujecie się z nimi przebić, ale nie było nikogo z ministerstwa.
Tak.
Więc tutaj jakby ten wasz głos, nie było polityków, jakby ten wasz głos nie docierał tam, gdzie powinien.
E, no więc tak, jesteśmy na etapie złożenia lokalnych strategii rozwoju do ministerstwa. E, konkurs trwa, jest nierozstrzygnięty, środków jest na połowę wniosków, które wpłynęły, a więc nasze szanse są niezbyt wielkie. Niemniej jednak, tak jak pan wspomniał, będziemy próbowali rozmawiać z lokalnymi politykami i moja lokalna grupa rybacka Warta Noteć również złożyła taką propozycję i taką koncepcję podczas konferencji, aby zwrócić się do naszych parlamentarzystów. Myślę tutaj o parlamentarzystach, którzy wywodzą się z terenu obszaru lokalnej grupy działa-, działania.
Po prostu na tych, których zwyczajnie głosujemy na nich.
Tak, oczywiście, że na tych, na których głosujemy. Myślę tutaj o panu Jakubie Rutnickim, którego ojciec jest członkiem lokalnej grupy działania Warta Noteć. Myślę tutaj o panu Grupińskim, szefie P O Wielkopolski, który jest wronczaninem. I mam nadzieję, że ten głos wzmocniony o głos parlamentarzystów pozwoli nam przeforsować wnioskowanie o zwiększenie alokacji środków, tak, żeby w tym pierwszym naborze starczyło funduszy dla wszystkich lokalnych grup działa-, rybackich, które złożyły wnioski i które spełniają kryteria konkursu, zwyczajnie rzecz biorąc.
Bo może być tak, że tego święta nie będzie, bo nie będzie po prostu ryby.
Otóż to.
Ta, ta ryba potrzebuje również wspomożenia. Producent ten, tej ryby ma problemy. On potrzebuje wsparcia finansowego. Tak jak cały ten sektor. Myśmy zdiagnozowali sektor rybacki w, na terenie tych gmin, które ja reprezentuję i okazuje się, że jest to sektor głęboko niedofinansowany. Jest to sektor niszowy, gdzie się nie zatrudnia pracowników, sektor, który się nie rozwija, sektor, który potrzebuje wsparcia nie tylko finansowego, ale wsparcia w zakresie podnoszenia świadomości, dywersyfikacji pozyskiwania środków, nie tylko unijnych, ale dywersyfikacji pozyskiwania środków w zakresie różnicowania, czyli taki rybak, który żyje z rybactwa, to mu nie pozwala się rozwijać. Wskażemy mu może agroturystyka, może inne działanie, może smażalnia, może mini przetwórstwo. Na to wszystko chcemy przeznaczać środki.
Rybołówstwo jakby zostało zapomniane. Dotacje dla rolników były od samego początku, a tutaj się w tym sektorze nic nie działo.
Tak. W gruncie rzeczy przewiduję, aby te pieniądze trafiały nie tylko bezpośrednio na zakup maszyn i tak dalej, za wyjątkiem przetwórni, które mogą rybacy stawiać, ale on ma wzbogacić całą infrastrukturę wokół tych akwenów. A więc mają być drogi, mają być ścieżki rowerowe, ma być promocja i wszystkie działania z tym związane, które wokół tej infrastruktury powstają.
Jest szansa, czy pani w to wierzy?
Tak, ja głęboko w to wierzę. Ja mam doświadczenia w Liderze, jestem wiceprezesem Lidera i wiem, myśmy pięć lat walczyli o to i przetrwaliśmy pięć lat, pozyskiwaliśmy różne fundusze. Wiem, że można utrzymać taką lokalną grupę. W związku z tym wiem, że tutaj lokalne grupy rybackie mają jak najbardziej szansę. Mamy pozytywne jakby takie fluidy płyną z Urzędu Marszałkowskiego, bardzo dobra współpraca jest, wola współpracy. Dzisiaj powstała koncepcja na konferencji, aby wystosować pismo, gdzie podpiszemy się jako uczestnicy, reprezentanci lokalnych grup rybackich. Będziemy wnioskować o to, aby była zwiększona alokacja. Jeśli będzie w pierwszym rozdaniu zwiększona alokacja, wówczas nie będzie sytuacji, że przez rok te grupy, które nie dostaną pieniędzy, będą miały problem z utrzymaniem się.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.